Witam Was, kochani, serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj wymyśliłam sobie taką bitwę gigantów, czyli zdrapek po 30 zł. Ułożyłam je w kolejności, tak jak wychodziły premierki, czyli Wielka Pensja Bankiera jest najstarsza, potem było Giga 7 całkiem niedawno i najnowsza premiera Gwiezdna Kasa. 90 zł wkład w dzisiejszy odcinek, ale postanowiłam zrobić właśnie taki odcinek, bo wydaje mi się, że w tych dużych jest jeszcze szansa coś trafić, chociaż przeszkadza mi bardzo, że w tych za 30 zł powkładali 25 do paczki. Także to jest niefajne. Tych po 20 jest tylko 15, a tych jest 25. Są to zdrapki takie trochę bliźniaczki, ponieważ mają identyczne tabele wygranych. 9 stopni od 30 zł zwrotu do 2 milionów do głównej, 50 tysięcy stopień drugi, trzeci stopień to 5500, 200, 150, stówka, 60 i 30. Także te same, takie same tabele wygranych, identyczne zasady drapania. Jest 30 pól z góry na dół, w każdej jest jeszcze bonus, także trzy takie moim zdaniem bliźniaczki. Tak jak mówiłam, 90 zł wkład. Trzymajcie mocno kciuki. Jeśli tutaj żadna nic nie da, to o dogrywkę mnie nie proście. <laughs> Już takiego odcinka na pewno nie powtórzę z takimi gigantami. Chociaż nigdy nie mów nigdy. Czasem coś mi strzeli do głowy, to wszystko się może zdarzyć. Z numerem 13 Wielka Pensja Bankiera. Tu szukamy pliku, garnka i sejfu. Tu ewentualnie różnią się tymi szukanymi symbolami. Ale ogólnie zdrapki te same według mnie. Szybkie, nie dające żadnej frajdy. Chciałabym bardzo, żeby powtórzyli tą wielką krzyżówkę po 30 zł. Tam można było chociaż trochę się zatopić w nią z nadzieją na wygraną. A tutaj ciach, ciach, myk, pyk i podrapane. Jak na razie wygrywającego symbolu nie widzę. Wszystkim dziękuję bardzo za obecność na odcinkach, za oglądanie i bardzo dziękuję tym, którzy oglądają reklamy. Jest to zawsze wsparcie. Jakiś tam grosz wpada.
Za jakiś tam minus w zdrapkach to zawsze chociaż reklamy trochę to nadrobią. Wygrywający symbol mi tutaj nie wpadł. Jeszcze szansa na bonus, a w bonusie mam tofi, a więc wielka pensja bankiera przegrywa. Kontrolne MG. Ogólnie wrzesień jest taki nieszczęśliwy. Wygrane. Nie mogę go zaliczyć do Giga 7 z numerem 4, żeby tu wpadły jakieś fajne wygrane. Większość odcinków jest na minus, także tym bardziej prosiłabym o oglądanie reklam, nie pomijanie. <laughs> Jest to taka motywacja, że zawsze chociaż coś się zwróci z tych reklam. Tutaj szukam sobie siódemki i mnożników. <clears throat> A jak na razie są różne symbole, które nie wygrywają. Świnka, serce. Serce w tamtej zdrapce bym poprosiła. Lupa, drzewo, czapka. Dzisiaj mnie pani powiadomiła, że jakiś pan, starszy pan w zdrapce z siódemką, nie pamiętała w której, w każdym razie w takiej za dyszkę chyba, trafił 500 zł. Że ja się tylko dowiaduję o tym, że ktoś trafia, a ja kupuję w tym miejscu i trafić nie mogę. Gitara, piesek, ostatnie szanse, kawa, gwiazda i portfel. W bonusie mam 60 zł. No to zdrapka jak na razie prowadzi. Piękny bonus. Z 90 już mam 60. Super. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo mnie to cieszy, bo już się bałam, że z tym odcinkiem wyjdę na zero. <laughs> A jakie są kontrolne na 6 dyszek? E. Odkryło mi się tutaj dwa razy E. Zaraz Wam pokażę. Dwa potwierdzenia. Tu jest jedno E i tu jest drugie E. 60 zł. Piękny bonus. Udało mi się też tu w bonusie znaleźć stówkę, także tą zdrapkę lubię. I ostatnia na dziś gwiezdna kasa z numerem 9. Z numerem 9.
Premierka wyszła, także no, byłam zadowolona, o, tak powiem. Kto jeszcze nie widział. Tutaj podkowa, serduszko lub napis 25 lat. Ten napis był w nie szybkim milion, tylko w tych za 20 zł. Milion dla ciebie i coś tam, coś tam. <laughs> 25 lat, jak wydrapiemy, to mnożymy razy 5. Byłoby pięknie. Ale chociaż chciałabym to serduszko. To też byłoby fajnie. Nareszcie jest piękny symbol wygrywający. No dobrze. Szukamy. Jest mikrofon, kwiatek. Oj, naszyjnik. Śliwka, diament, kolczyki, okulary, kask, nuta, kawa, łódź, muffin, zegar, worek, pizza. Wygrywającego symbolu jeszcze nie zobaczyłam żadnego, bo w premierę wygrałam w bonusie. Kwotę. Cytryna, pik, jabłko, astronauta, burger. Wiecie co, już chciałam krzyczeć, jest podkowa. Ten zamek, ten początek zamku, jak się wydrapuje, to tak jakby to był te od podkowy. <laughs> Szalik, trefl i klaps. Czyżby ta zdrapka chciała przegrać? Czy ona mi tutaj zabłyśnie bonusem? <clears throat> Co mam w bonusie? W bonusie mam arbuza. A więc dzisiaj zdrapką, która wygrała, jest Giga 7. Tu jeszcze poszukam sobie kontrolnych, bo ja czasami mogłabym coś przegapić, ale niestety nie. Nie ma zdziwienia. Gwiezdna kasa i wielka pensja bankiera przegrywa, za to wygrywa Giga 7, dając bardzo ładny bonus. Także jestem 3 dyszki w plecy, 60 zł na dalszą zabawę, na kolejny odcinek oczywiście. Bo takich dużych jakichś tam za stówę i ponad stówę nie robię. Staram się do 50, ewentualnie do 60 i wystarczy. Z numerem 4 taki piękny bonusik. Pięknie Wam wszystkim dziękuję za obecność, dziękuję wszystkim za oglądanie reklam, tak jak już mówiłam, i zachęcam do subskrypcji. Bardzo ładnie subiki rosną. Jak wybiją 3000, to 3 osoby nagrodzę w losowaniu, jakiejś zabawie. Także do 3000 dobijamy, a ja się z Wami żegnam. Życzę udanego dnia. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!